Siema, skąd to zwątpienie u ciebie? Co tam? Nie możesz się teraz poddać. Nie możesz po tych dniach, co przeszłeś, czy jakoś tak.
Tak będziesz do celu.
Siema. Siema!
Eo!
Eo!
Dzwoni ziomeczek, pyta, czy jaram. Kurwa, nie czy jaram, tylko czy wpadam.
A nie możesz sobie tekstu wziąć?
No mogę.
Jebany.
A ja brzmiłem w słuchawkach, jakbym tak, wiesz... Wiesz, o co chodzi.
Malucha odpala, kurwa, krzemień. Piękne.
Najpierw tak, tak jak kosiarka. Kurwa, dobra, dawaj, lecimy pa.
No, bo...
Czekaj, tekst! Tekst, jeszcze raz, jeszcze raz.
Głos ci się załamał.
Dzwoni ziomeczek, pyta, czy wpadam. Mówię za chwilę, tylko zajaram. Odpalam bata, idę na ścieżkę, bardzo dobrze, znam to miejsce!
Hmm.
Nie, to by nic nie dało. Jak ja bym był pierwszy, a on drugi, to by nic nie dało. Zjebałem jeszcze raz.
Ja.
Bo nie było motorówki, więc... Bo to musi być motorówka, hip-hopowa motorówka. Dobra, dawaj.
Wsiadam sobie w furę, tak? Alan rozjebał Jaguara. Wjebała się w niego twoja stara, twoja stara. Kurwa, na podwójnej ciągłej. Ona chyba tutaj ciągle kurwa pałę ciągnie. Pomocnika! Ej, bo ja znikam! Pomoc! Co? Koło? Ej! Tatuażek! Jak kapeli! Totalnie kurwa nie powiedziałem jak w kapeli. Nie! Ej, ej! Jak kapeli!
Tobie przeszkadza, przeszkadza ci to? Przeszkadza ci to, że ci przeszkadza?
<laughs> Ani trochę.
Dobra, już, ogarnij się.
No wypierdalaj, kurwa! Podpierdalasz mi stilo, mefedron mi podpierdala kilo. <laughs> Jak kapeli!
Łobuz bije, drze mordę, w powietrzu wiszą lata. Nie mów nic nikomu, szacunek masz u brata. To jest dla mnie proste jak dwa razy dwa. Nieugięty charakter, problemy, a w nich ja. Coś tam.
Bądź świadom tego, może cię zabraknąć, ja będę bogaty albo umrę lub mnie zamknę.
Braknąć, będę bogaty albo umrę lub mnie zamknąć.
Mam. Jestem disco bania, kurwa, odpalam se jointa. Zaraz swoją starą zajebię se bucha z bonga.
Jestem disco bania, twoją laskę gniotę. Wszyscy porobieni, co dopiero będzie potem.
Pust... O!
Ja pierdolę.
Pusta paka! Aaaa! Pusta paka, L Blue! Kurwa mać, wyjebałem się! Pusta paka, L Blue! Co wziąłem z ziomem na pół? A ziomeczków mam ze stu! Wykładam karty na stół! Te jebane łobuzy zatrzymują nas! O, nie podpuszczaj mnie nigdy, bym napluł na psa! O, prawie...
Mam. Jestem disco bania, kurwa, odpalam se jointa. Zaraz swoją starą zajebię se bucha z bonga.
Cześć, zadzwonię do niego. Daj, weź ty, ty mów, a ja będę...
Halo.
No gadaj z nim, kurwa, to twoja sprawa.
Zajebałem się w akcji.
Słuchaj, ym, tego typu bęce.
Nagrać się na to mi chwilę zajmie.
Spytaj go.
Patrz, bo ja mam plan taki, bo nagrałem nutę.
No.
W sensie nie słyszę cię teraz jak coś, więc jakbym przerywał, to sorry.
No. Ja, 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 ja cię słyszę.
Bo nagrałem nutę teraz, ale w sumie ona jest krótka, ale jest taka kurwa najbardziej charakterystyczna dla tego, dla tej całej epki. Nagrywamy kurwa manewry E P. Czekajcie, dwa tysiące dwudziesty pierwszy albo dwa tysiące dwudziesty drugi, albo dwa tysiące dwudziesty piąty. Chuj go wie, chuj go wie. Elo. Nagrałem nutę, jak cię nie było.
Siema!
Ile cię nie było? dziesięć minut? Patrz, patrz.
No, gdzieś tyle.
Nagrałem nutę, jak się nie było.
No.
Pusta paka, L B, to wziąłem ziomem na pół, a ziomeczku mam zespół, wykładam karty na stół. Przejebany ziomek masz, zakochałeś się w kurwie.
To twoja sprawa.
Zajebałem się w akcji, zajebałem się w akcji.
Dobra, czekaj, czekaj.
Dziury auto, nie Piastów!
Ej, kto mieszka w Piastowie?
Co?
Kto mieszka w Piastowie?
Kurwy i świnie.
Wiesz, że głowa widzi tylko dziesięć herców? <laughs> I trzydzieści F P S-ów?
No jak masz sześćdziesiąt herców, a sto czterdzieści, no to jest różnica.
Nie, no jest różnica. Ty masz chyba sto czterdzieści, nie?
Ja mam dwieście czterdzieści.
O kurwa.
Ja mam sześćdziesiąt.
Kurwa, kurwa. Jest, jest ciężka pizda.
Co się odjebało?
No i kurwa. Kurwy i świnie.
Spokoju, chcę tylko sosu, co pochodzi ze słojów. Jak się już stanę tym najwyższym w pokoju, no to pojadę dalej, zostawię na postoju was.
I tutaj kawałek bitu zostawić i skończyć.
No. Dobra, ale ten, ale wiesz co?
O, już kończyć.
Jest okej, ale zauważyłem, że mój wokal jest taki przymulony, stary.
I tak kurwa do dwóch minut, no.
Jest taki, jest taki przymulony trochę ten.
Właśnie kurwa co ty? Dobry jest.
Ale dobrze jest.
Taki jest kurwa adekwatny. Z mi fleta, nie wiem jak na imię ma.
Weź, wypierdalaj. Wytnij to.
Nie wycinaj tego.
Tam na nią zakleć, chcę mieć dużo kasy, zakładać high-end, nie zepsute adidasy.
Mi się wydaje, że jest dobrze.
W mojej głowie pieniądze, a w twojej jakieś szmaty.
Dobrze jest, kurwa.
Zarób trochę hajsu i nie zagadywaj tam.
Mirabelka Jacek, kurwa.
Co jest kurwa?
No bo śmialiśmy się.
Co jest kurwa?
Nie.
Mirabelka Jacek.
Musisz teraz wkleić zdjęcie.
Mirabelka Jacek.
Bo my się śmialiśmy kiedyś, że, że Travis ma buty, kurwa, kaktus Jack. Jak chcę przetłumaczyć, to jest kurwa kaktus Jacek. I jest kurwa Mirabelka Jacek.
Ja pierdolę.
Nie wycinaj tego.
Nie łykam tabletek, to nie do sukcesu winda! Da twój idol se na czasie bycia wieszasz się jak wysta!
O łapy, kurwo jebana. Na komendzie.
Sentinel.
I ktoś nagra tak na relację, żebym potem mógł sobie wstawić.
To co tysiąc. To co tysiąc.
Ładnie na Instagrama Oskarkaca.
Pokaż ząbki.
Polecam.
Siema, Studio Kanciapa, vlog, kurwa, dwudziesty ósmy już chyba. Jest mocno, robimy kabinę taką na razie. Chodź, pokażę. Na razie kabinę robimy, żeby była.
Tu mikrofon będzie.
Tu będzie mikrofon, no na razie, ale nie ma jeszcze. Na razie tak robimy, bo... Bo nie ma jeszcze tego. Yy, jeszcze jest nie zrobiona. <laughs> No, zaraz będzie zrobiona, w sensie nie wiem czy zaraz, ale będzie kiedyś. Yy, klimatyzacja nam działa, fajnie jest, cieplutko, znaczy tak... Termometr tu trzeba dać.
Jak puścimy traki, to będzie ogień.
Wiesz co będzie wtedy? Piekło.
Idzie pajac, patrz jak on wygląda. Jak debil.
Dobra, długo mam jeszcze machać?
Tak.
Siema.
Siema.
Ej yo, siedzimy, robimy trap z ziomami. Mleko w płucach od marihuany. Uwielbiam czas, gdy jesteśmy sami. Zarabiam hajs, bo chcę Bad Bunny. Nike Tech dres ujebany. Twoi ziomale to jakieś kasztany.
Nie robię nic na siłę. Ta suka mnie prosi o chwilę. Sam na sam to nie jest możliwe.
Zaramy to nie wilczy bilet. Znowu oblewamy polej tequilę. Zabijam smuty jak jebany killer. Na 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 na. Nie szukam celu, to nasz lód. Mijam te suki, co skaczą na chuj.
Nowy serek wziąłem, nie? Ktoś po prostu jakby otworzył se w sklepie, wziął łyżeczkę, wpierdolił połowę, kurwa, i jakoś to zakleił.
A jak ja kiedyś kupiłem śmietanę w Lewitanie, otwieram ją, a tam kurwa pleśń na tej śmietanie.
Nie wiem, brakuje mi jednego wersu i nie wiem jak.
A jaką masz końcówkę?
Taką samą jak ty w pierwszej czwórce. Bilet, tequila, killer.
Takiej pizdy jak ty, to by nie ogolił nawet Gillette.
Może twoja babcia jest jego suką. Bo to <laughs> To nie brzmi dobrze.
Brzmi jak plan. Nie, to nie w tą stronę, ty.
Chodzi mi o to, że nie musisz śpiewać, możesz swoim tonem po prostu nawijać. Tak bardziej rapowo, nie? Niż śpiewaniem.
Nie umiem ani jednego, ani drugiego.
Wszyscy mówili, że bananowe dziecko, na pracę poświęciłam całe dzieciństwo. Za pięć ka chciałam przeżyć całą wieczność, zbudować rodzinę i pokazać niezależność.
No jak w y, iPhone'ach jest sześćdziesiąt F P S, a tutaj na Instagramie jest kurwa trzydzieści.
Jak w każdym Androidzie, no.
No.
Tutaj to jest kurwa
Ale na Snapie też jest gorzej.
No
Tak jakbyś kurwa Pickersa Story oglądał.
Idzie pajac, patrz jak on wygląda. Jak debil.
Na strzała, pulpet pali fajkę na macha. Do, do zaliczenia.
Zabijam smuty i jestem skuty. Znowu zarabiam pieniądze na buty. Choć nie wydaję pieniędzy na ciuchy, wydaję pieniądze, żeby być struty. Wydaję pieniądze, żeby być struty. Wydaję pieniądze, żeby być struty.
Wszystko ci wypierdolę na zero, tak.
Nie. Pytaj mojej mamy, kupię Rolls Royce, nie będę spłukany.
Ej, u, nie robię nic na siłę. Ta suka mnie prosi o chwilę sam na sam.
To? Mm, tak.
Płaczek zapierdala, żeby móc mamie odpłacić za trudy. Nalej mi wody, nie wody, bo dzisiaj za to oblewamy.
Już więcej nie może być źle, błędy to zawijamy w O C B. Potem na szyi to chcę złoty chain, złoty chain.
Do, do zaliczenia.
Panie Wojtusiu, gdzie idziemy?
Gdzie idę?
No?
Do Gulic.
Kurwa nie! Nie!